Witam serdecznie w kolejnej odsłonie spotkań z platformą zakupową CenterMebel 24. Dzisiaj z nami wyjątkowy gość, Wojtek Lidacki.
Dzień dobry.
Wojtku, czy mógłbyś się przedstawić i powiedzieć, co robisz i kim jesteś?
Jestem menedżerem sprzedaży w firmie Egger od 7 lat. Zajmuję się głównie obsługą dystrybutorów, właśnie od strony handlowej, ale również od strony marketingowej.
Muszę powiedzieć, że trudno będzie mi utrzymać profesjonalny ton tej rozmowy, ponieważ nie ukrywam, że znamy się od wielu lat z Wojtkiem. Także też wiem, że klienci bardzo dobrze znają Wojtka i go lubią, więc spróbujemy profesjonalnie podejść do tematu i zacznę od pytania. W lutym tego roku Egger wprowadził nową kolekcję swoich produktów. Czy mógłbyś nam powiedzieć, jak ona przyjęła się na rynku?
Kolekcja materiałów dekoracyjnych EDC 24+. Po pierwszych odbiorach naszych klientów widzimy, że wszystkim podobają się nowe dekory, a przede wszystkim strona, w którą stronę podąża kolekcja, czyli konkretnie dobór dekorów i jej komplementarność, jeżeli chodzi o pozostałe materiały.
Mhm. Dochodzą do nas słuchy z rynku, że w kolekcji Eggera pojawiło się bardzo szerokie portfolio produktów do blatów.
To prawda, generalnie blaty robocze rozbudowały się dość mocno. Musieliśmy sporo zmienić ze względu na to, że poprzednia kolekcja była dość długo na rynku i te blaty zdążyły się przejeść. Stąd ogromna zmiana, jeżeli chodzi o dekory, bo aż 32 nowe, jeżeli chodzi o blaty postformowane, te takie standardowe i kilka nowości, o których myślę, że powiemy w dalszej części.
Mhm. Sporo zmieniło się również, jeśli chodzi o dzisiaj wydaje się być coraz bardziej standardem temat blatów kompaktowych. Czy tutaj też coś nowego?
Też postaraliśmy się, uzupełniliśmy kolekcję, teraz to jest 10 dekorów, w tym kilka dekorów spozakolekcyjnych, choćby to, co Wy już macie u siebie na stanie, blat Hikora, myślę, że wszystkim dobrze znany, jeżeli chodzi o standardowy blat, teraz mamy to w kompakcie.
Mhm. Ja mogę tylko przypomnieć i powiedzieć, że wszystkie materiały, całe portfolio materiałów, które jest dostępne w kolekcji Eggera, można znaleźć na platformie zakupowej, czy w formie blatów, czy w formie całych formatów płyt, ale przede wszystkim również w formie formatek, czy też gotowych elementów frontów. Mówiąc o frontach, czy mógłbyś nam powiedzieć, który z materiałów wydaje się być najbardziej dopasowany do robienia frontów w meblach, na przykład kuchennych?
Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy są to produkty z linii Perfect Sense, poczynając od głębokich matów na MDF-ie przez maty na płycie wiórowej, taka nowość, jeżeli chodzi o kolekcję. Oczywiście przechodząc do wysokich połysków, bo to też w naszej ofercie cały czas pozostało.
Nastąpiła jakaś niewielka zmiana, jeśli chodzi o nazewnictwo tych różnych kolekcji. Czy mógłbyś to w jakiś sposób nam usystematyzować?
Tak jest, wyszliśmy z nazewnictwa Perfect Sense Feelwood. Generalnie teraz mówimy o tym, nazywamy to strukturami, czyli jeżeli chodzi o nowe produkty, czy produkty, które mieliśmy dodatkowo w ofercie, mówimy tutaj o Perfect Sense produktach na płytach wiórowych i są to płyty nazywane stricte strukturami TM9, TM12, TM22 i tak dalej, i tak dalej.
Rozumiem.
To jest ta główna zmiana.
Pół roku to jest dosyć długi okres, żeby w pewien sposób zrobić resumé, podsumować, które z kombinacji kolorów, które z dekorów podobają się najbardziej na rynku.
Na dzień dzisiejszy zauważyliśmy, że głównie dekory jednobarwne, stonowane, takie przygaszone od beżów po zielenie, kolory ziemi, tak by można to powiedzieć. Oczywiście z połączeniami konkretnie z naszymi nowymi dekorami dębowymi, czyli Patch Dąb Kasela, stricte dekor, który charakteryzuje się tym, że jest praktycznie identyczny jak fornir. Struktura ST40.
Tutaj wielokrotnie przejawia się słynny dekor kaszmir. Rozumiem, że on w ten trend się gdzieś tam wpisuje.
Jak najbardziej tak. Kaszmir cały czas jest na topie i też widzimy, że kaszmir czy w zwykłej płycie wiórowej, czy w płycie lakierowanej Perfect Sense Premium Matte jak najbardziej cały czas jest na topie i myślę, że długo jeszcze pozostanie.
Czyli można powiedzieć, że cała kolekcja przyjęła się bardzo dobrze i klienci jakby akceptują i podoba im się to, co zostało przygotowane.
Klienci akceptują głównie nowe dekory. Myślę, że już w wielu realizacjach możemy je zobaczyć i w mniejszych, i w większych. Także widzimy, że naprawdę klienci są zadowoleni i korzystają z naszych produktów.
W nowej kolekcji materiałów dekoracyjnych jest sporo materiałów, które nadają się na fronty meblowe. Czy mógłbyś to w jakiś sposób usystematyzować tutaj naszym widzom i powiedzieć, które z tych materiałów są najlepiej do tego predestynowane?
Według mnie cała linia produktów Perfect Sense, poczynając od produktów Perfect Sense Premium, kończąc na produktach Perfect Sense w strukturach TM9, TM12, TM22, są to produkty lakierowane z strukturą anti-fingerprint i myślę, że one najbardziej nadają się na fronty robocze.
A dla klientów, którzy szukają rozwiązań, nazwijmy to trochę tańszych, rozumiem, że płyty TM to jest ten kierunek.
To jest ten kierunek ze względu na to, że jest to płyta wiórowa. Jeżeli chodzi o same zastosowanie i o wszystkie parametry, jest to praktycznie to samo co Perfect Sense Premium, natomiast jest troszkę mniej kolorów i dekorów do wyboru.
Jasne.
Miało to być uzupełnienie oferty i gdzieś tak to traktujemy.
Mamy sporo pytań dotyczących materiałów, które można wykorzystać jako element między blatem a szafkami górnymi.
Czy tutaj w tym zakresie mamy coś, co moglibyśmy zaprezentować i o czym moglibyśmy powiedzieć klientom?
Jak najbardziej tak. Są to tak zwane panele wnękowe i do każdego blatu roboczego, nieważne czy jest to blat na płycie wiórowej, czy na kompakcie, jak najbardziej taki panel wnękowy jest dostępny. Od jednej sztuki możemy go zakupić i myślę, że wszystko znajdziecie w platformie zakupowej.
Rozumiem, że to są materiały, które mają inną grubość niż standardowa.
Tak, to są materiały, które mają docelowo grubość 8 mm, oczywiście plus laminat z dwóch stron, natomiast jest to ten sam produkt, który jest klejony na blacie, czyli jest to laminat, czyli spokojnie możemy zrobić kontynuację blatu na ścianie, tak jak to teraz jest w modzie.
Czyli to wypełnienie między szafkami można zrobić z płyty 8 mm, która jest identycznie z blatem czy z płytą.
Tak jest. Tak jest. Jest to gotowy produkt. Tak jest. Jest to gotowy produkt, kwestia przyklejenia, montażu i mamy temat załatwiony.
Też jest sporo pytań dotyczących samego laminatu. Czy jest możliwość kupowania samych laminatów, które są używane w tym samym dekorze, jak właśnie te materiały ścienne, czy materiały na blaty, czy płyty?
Oczywiście, że tak. Do całej naszej kolekcji, nie tylko kolekcji magazynowej, laminaty dostępne są od sztuki w standardowym wymiarze 2800 na 1310 na 0,8 mm, ale z kolei do tej właśnie kolekcji blatowej możemy jak najbardziej zamówić sobie laminat tak zwany cięty z rolki, czyli cięty na wymiar. Dostarczymy waszemu klientowi laminat od 2 metrów do 5600 mm, jeżeli chodzi o tą kolekcję blatów roboczych.
Firma Egger od zawsze jest liderem na rynku blatów roboczych. Czy mógłbyś nam powiedzieć kilka słów na temat najciekawszych propozycji, które pojawiły się w ostatnim czasie w kolekcji blatów?
Myślę, że wszystkie blaty robocze są warte uwagi, natomiast powinniśmy tutaj iść w stronę blatów kompaktowych i tu też kilka nowości pojawiło się w naszej ofercie. A takim ostatnią premierą są blaty z tak zwanej serii Signature Selection. Jest to blat kasela brązowa i blat kasela naturalna, struktura ST40, czyli naturalnego forniru. Myślę, że na tym powinniśmy się skupić i zobaczyć, jak te dekory przyjmą się na rynku.
Rozumiem, że te blaty i dekory, o których mówisz, są dostępne jako blaty wiórowe.
Tak, to są blaty wiórowe, ze względu na to, że rzeczywiście mają odwzorowywać tą prawdziwą dębową deskę i takie było zamierzenie i taki cel przyświecał nam przy prezentacji tych nowych blatów.